Kiedy premier Donald Tusk ogłosił, że polski atom rusza z kopyta, to większość Polaków, mam wrażenie, <laughs> zadumała się i zaczęła zastanawiać nad jednym pytaniem, czy chodzi o atom, czy o kopyto, które właśnie <laughs> miało spowodować, że ten atom ruszył. No bo jeśli atom rzeczywiście zaczął przyspieszać, czy sprawa związana z polskim programem atomowym zaczęła przyspieszać, to raczej dlatego, że pomimo, że przez ostatnie szesnaście lat chyba stał troszeczkę tak zaparkowany na leśnym parkingu w Choczewie, już zdążył zarosnąć mchem, a teraz głównie dzięki temu, że chyba te sondaże wyglądają nieco inaczej niż chwali się pan Donald Tusk, ktoś w panice odpalił silnik, bo trzeba coś ludziom pokazać wizerunkowego, zanim BudzetPanstwa powie dość i zanim Polacy zaczną się zastanawiać, na co faktycznie idą ich pieniądze. W Polsce zresztą istnieją dwa byty, które od dekad łączy nieodmiennie ten sam los. Polski program energetyki jądrowej i zobowiązania i pewnego rodzaju honor ich dotrzymywania, czyli obietnice wyborcze Donalda Tuska. Obie rzeczy są po prostu absolutnie nieegzekwowalne, albo były nieegzekwowalne. No i mam nadzieję, że tym razem dzisiaj za coś pana Donalda Tuska pochwalę. Zobaczymy, zobaczymy. Przejdę z państwem wszystkie te informacje i zobaczymy na końcu, jak to wszystko wygląda, bo obie te rzeczy, właśnie polski program energetyki jądrowej i właśnie ten elementy obietnic wyborczych pana Donalda Tuska są równie trudno uchwytne. Oba pojawiają się w mediach raz na kilka lat i oba wzbudzają, mam wrażenie, w narodzie taką przynajmniej w części narodu nieśmiertelną nadzieję, a potem, drodzy państwo, jak każda nadzieja, która umiera ostatnia, znikają, pozostawiając po sobie jedynie przeciąg i rachunki do zapłacenia, bo ostatnim razem, kiedy pan Donald Tusk, a właściwie jego ludzie dotykali polskiego programu atomowego, zdaje się to wydano mnóstwo pieniędzy na promocję, mnóstwo <laughs> pieniędzy na rozmaite stołki dla rozmaitych bossów. Natomiast jedynym mierzalnym efektem, zdaje się, były e, zwycięstwa atomówek z Sopotu, które były sponsorowane w ramach tego programu. A teraz nagle, drodzy Państwo, dowiedzieliśmy się, bo premier ogłosił historyczny przełom, że wszystko rusza już od grudnia praktycznie. Prace ruszą od grudnia. No właśnie. Ale okazuje się, że jak się przyjrzeć temu bliżej, to sprawa wygląda nieco bardziej zniuansowanie. Czuj duch MiloszLodowski. No właśnie, dzisiaj porozmawiamy o programie polskim atomowym. Ile razy go już zaczynaliśmy, dlaczego jesteśmy europejską białą plamą w zasadzie w tej przestrzeni, mimo posiadania całkiem niezłych fizyków, w tym także fizyków jądrowych. I dlaczego Tusk świętuje coś, co powinno już działać, drodzy Państwo, w dwa tysiące dwudziestym roku, przynajmniej tak nam kiedyś obiecał.
Ale cóż, szkodzi obiecać. Ale zanim, drodzy Państwo, ruszymy z energią większą niż, drodzy Państwo, reaktor atomowy na pełnej mocy, pamiętajcie, że trzeba polajkować, komentować, subować Chłodnym Okiem, klikać w dzwoneczek. No właśnie, możecie też podbijać materiał, jeśli uważacie go za wyjątkowo wartościowy, bo wtedy dam, da on Wam więcej światła niż właśnie cały polski miks energetyczny obecnie w listopadzie. No. Drodzy Państwo, jeśli chcecie wesprzeć taką niezależną analitykę, a nawet czasem żartobliwe komentowanie naszej rzeczywistości, a ja nie jestem atomówką z Sopotu, żeby tu mnie sponsorował jakiś polski program atomowy, no to zawsze możecie kawę z lodami czy lody z kawą zapuścić. To działa lepiej na mnie jak najlepszy reaktor atomowy. buycoffee kropka to slash MiloszLodowski. Zachęcam, drodzy Państwo. No właśnie, Polska to w zasadzie jest, drodzy Państwo, jedyny kraj w regionie, który od czterdziestu bez mała lat chyba, czterdziestu? Tak, chyba czterdziestu lat, drodzy Państwo, buduje elektrownię atomową i tylko teoretycznie. Polski program jądrowy ma tą szczególną, drodzy Państwo, właściwość, że rozwija się wyłącznie na papierze, a kiedy dochodzi do jakiejś fazy krytycznej, to potem się okazuje na przykład, że nasze <laughs> reaktory, te, które miały zasilać polską elektrownię, lądują potem w Finlandii. A nam się tłumaczy, przynajmniej tak się tłumaczyło w czasie, kiedy miał powstawać Żarnowiec, że to było coś niebezpiecznego, <laughs> one zdaje się pracują po dziś dzień. Więc to jest, drodzy Państwo, taka najdłużej trwająca inwestycja nieistniejąca, nawet chyba w ramach już teraz Unii Europejskiej, a kiedyś w ramach jeszcze R W P G. I Polska w tej kategorii jest absolutnym mistrzem Europy w tej konkurencji. Najbardziej spektakularny brak efektów materialnych przy największej ilości konferencji prasowej, prasowych i przy największej ilości pieniędzy, które zużyto i przy największej ilości <laughs> betonu, który wylano. Co ciekawe, nie zawsze tak było. Drodzy Państwo, nie, nie zawsze tak było. Finlandia, drodzy Państwo, w tym czasie, kiedy w Polsce można było już wybudować właśnie pierwsze reaktory w Żarnowcu, to zdążyła zbudować reaktory, uruchomić, przeliczyć moc w gigawatach, jeszcze znaleźć czas na to, żeby właśnie dla części z tych reaktorów no znaleźć zastosowanie, bo to były właśnie polskie, tak jak Państwu mówiłem, reaktory, albo te, które miały iść do Polski. Słowacja, drodzy Państwo. Tu, drodzy Państwo, są aż dwie elektrownie atomowe. Czechy mają teraz właśnie nową generację stawiać i też mają dwa, dwie elektrownie atomowe i do tego jeszcze rozważają S M R-y i to jest program całkiem, całkiem zaawansowany. Ukraina, mimo tego, że w dalszym ciągu jest w stanie wojny z Rosją, utrzymuje reaktory w stanie pracy i to mimo tego, że czasami dzieją się tam rzeczy spektakularne i też ma dwie elektrownie, zdaje się w Równym i w Chmielnickim. Nawet Białoruś, drodzy Państwo, tak, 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 Białoruś, ta stoi często, niektórzy się tu w Polsce śmieją, mają też własny reaktor.
No właśnie. Litwa ma własny <laughs> reaktor, drodzy Państwo, Szwecja ma własny reaktor. Nawet Niemcy mają reaktor w odległości trzystu kilometrów od granicy Polski właśnie. Jeśli się tak patrzy na ten promień trzystu kilometrów od granic Polski, to nawet jeszcze Węgrzy mają Paksa. A my, drodzy Państwo, no już abstrahując od tego nieszczęsnego Żarnowca, to od dwa tysiące dziewiątego roku zaliczamy taki fascynujący cykl geologiczno-polityczny. Zapowiedź, komitet, uchwała, korekta, aktualizacja, korekta, korekty, reset, nowa wizja, brak decyzji, <laughs> przesunięcie terminu, zdjęcie w kasku, nic, potem decyzja, <laughs> znowu nic, znowu nowa lokalizacja i tak po prostu jest non-stop. I drodzy Państwo, nagle teraz, drodzy, no, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w grudniu przychodzi Tusk, który wcześniej program odsuwał, drodzy Państwo, jak jakiegoś nieproszonego gościa. Studził, chłodził, w końcu go na jakiś czas zamroził, a teraz mówi, że budowa rusza z kopyta. No więc wygląda tak troszeczkę to wszystko, jakby ktoś przez piętnaście lat stał właśnie nad jakimś martwym samochodziskiem i krzyczał, że zaraz odpali, a teraz ogłosił sukces, bo zobaczył instrukcję obsługi, że trzeba po prostu podpiąć kable do akumulatora, który był właśnie gdzieś tam ładowany i dopiero go wsadzono. No więc właśnie, to jest coś niesamowitego, co się tutaj u nas dzieje. Bo u nas, drodzy Państwo, tam gdzie miał być Żarnowiec, to pojawiła się nowa metafora, bo to są chyba jedne z najbardziej ekskluzywnych przestrzeni na rekreację dookoła Gdańska. Nawet, drodzy Państwo, nie dość, że tego nie skończono, <laughs> to rozebrali, sprzedali, no powiedziałbym, nawet zrobili jezioro <laughs> żarnowieckie, czyli tak przygotowane pod to, żeby były elementy chłodzenia reaktora i nic. W dwa tysiące dziewiątym roku Tusk obiecywał pierwszy blok na dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące czternastym roku Platforma Obywatelska, ówcześnie rządząca, przesunęła termin na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W dwa tysiące dwudziestym roku już rządząc PiS przesunął termin na dwa tysiące trzydziesty trzeci rok, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli w tym roku Tusk po raz drugi rządząc, a właściwie po raz trzeci, no bo wcześniej rządził podwójnie, przesuwa termin na dwa tysiące trzydziesty szósty dwa tysiące trzydziesty ósmy. Tak to wygląda, jeśli chodzi o tą matematykę, więc jeśli tak dalej pójdzie, to pierwszy polski reaktor, mam wrażenie, zobaczy, nie wiem, koronację Karola dwudziestego pierwszego, a może i nawet, wiecie, kolonizację Marsa przez Elona Muska.
I e, powiedziałbym, ceremonia otwarcia polskiego reaktora zostanie właśnie przykryta przez radość z otwarcia pierwszej kolonii marsjańskiej. To by była dopiero niesamowita historia. Ale właśnie, powiedzmy sobie, dlaczego nagle Donald Tusk pokochał ten atom. Bo potrzebował gwałtownie sukcesu, potrzebował tak naprawdę czegokolwiek, co nie jest kolejną liczbą biorącą się z deficytu, kolejną aferą, kolejną głupotą, kolejnym nadużyciem prawnym, kolejną awarią systemu zdrowia, kolejną fazą jakichś kryzysów finansów publicznych. Atom więc się stał troszeczkę taką nadzieją polityczną, jeśli nie energetyczną, bo tutaj mm, tak szybko tego nie skonsumuje, żeby to bezpośrednio przekładało się na politykę bieżącą. No tak czy inaczej, odpowiedź jest prosta, jak wiecie, konstrukcja jakiegoś mechanizmu zabezpieczającego, prawda, grafitowego moderatora na przykład. Bo wszystko inne, drodzy Państwo, się wali. I potrzeba było nowego topic. Po to, żeby przekierować opinii publicznej opinię właśnie, no bo przecież opinia publiczna chyba zaczęła mądrzeć i przestaje wierzyć w te sondaże, które jeszcze trzy tygodnie temu mówiły, że Tusk ma, nie wiem, czterdzieści procent, potem trzydzieści osiem procent, czy wcześniej trzydzieści osiem procent, potem czterdzieści procent, teraz nagle okazuje się w tych innych sondażach, że ma trzydzieści dwa i pół procent, a tak naprawdę ma pewnie dużo mniej. Więc drodzy Państwo, no, budżet ma dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów dziury tylko na trzeci kwartał, prawda? Jeszcze przyjdzie doliczenie z czwartego kwartału, bo nie sądzę, żeby tutaj było znacząco lepiej, chociaż tam tną te wydatki, bo przerzucają na następne kwartały pierwsze dwa, chociażby te wydatki z kompletnej ruiny służby zdrowia. DlugPubliczny to już zaczyna sięgać sześćdziesięciu sześciu procent P K B w przyszłym roku. To są niesamowite, powiedziałbym, ryzyka jak na polskie warunki. Służba zdrowia ma cięcia na sto dziesięć miliardów i trzysta milionów złotych i tam są wprowadzane od nowa limity. No, generalnie służba zdrowia to jest jeden wielki dramat, emigracja personelu, grecka tragedia tak naprawdę na polskiej scenie medycznej. W N F Z środki na dwa tysiące dwudziesty piąty skończyły się jeszcze w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego, drodzy Państwo. Potem to było wszystko przesuwane <laughs> i brane z deficytu. To nie żart. Media, drodzy Państwo, nie działają kompletnie, bo ludzie zaczęli sprawdzać fakty i po prostu im nie wierzą. System sądowniczy leży, kwiczy i po prostu w dalszym ciągu się kompromituje. Więc jak pojawiła się jakakolwiek szansa na ogłoszenie czegokolwiek pozytywnego, no to i słusznie wybrano na to atom, bo, drodzy Państwo, rząd Tuska odkrył potrzebę, tą potrzebę, właśnie atomową potrzebę, niczym jak Kolumb Amerykę. I dowiedzieliśmy się, drodzy Państwo, że KomisjaEuropejska pozwoliła nam, tak rozumiecie, KomisjaEuropejska pozwoliła nam wydać nasze własne pieniądze, czyli na pomoc publiczną w kwocie sześćdziesięciu miliardów złotych dofinansowania tej inwestycji. No to jest ten sukces, drodzy Państwo. Tak się rodzą legendy. No więc ta Decyzja Unii Europejskiej także warta jest szczególnej uwagi, drodzy Państwo, bo to wygląda jak czysta formalność sprzed dekady, bo przecież decyzja Komisji Europejskiej, którą Tusk teraz ogłosił tym wielkim triumfem, to jest tak naprawdę coś, co jest niemalże czymś mechanicznym, którą to działalność Komisja Europejska w zasadzie zatwierdza każdemu, kto przychodzi z takim kontraktem różnicowym C F D, opartym na stabilnym koszcie energii i długoterminowej umowie publicznej. Jakie przykłady, drodzy Państwo, żeby nie być gołosłownym i żeby ktoś tutaj nie zarzucał, że manipuluje, że to było nadzwyczajne zdarzenie, tylko ja tego nie doceniam. Drodzy Państwo, w Wielkiej Brytanii Hinkley, Hinkley Point C w dwa tysiące czternastym roku. Tam C F D został zatwierdzony, projekt ruszył. W Wielkiej Brytanii Sizewell C w dwa tysiące dwudziestym drugim roku znowu C F D zatwierdzony bez wahania. W Czechach dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym czwartym model wsparcia zatwierdzony po osiemnastu miesiącach w zasadzie. W Finlandii były długoterminowe gwarancje i oficjalne no, wsparcie państwa zaakceptowano praktycznie bez bólu. W Rumunii S I Nuclear Electrica ten model wsparcia i gwarancji rządowych został zatwierdzony. Na Węgrzech blok nowy w Paks, zgoda Komisji Europejskiej na pomoc publiczną w dwa tysiące siedemnastym roku, a w Słowacji, drodzy Państwo, modernizacja Mochowiec em, em, nastąpiła jeszcze szybciej, bo jeszcze szybciej przeszli procedury niż w Polsce, więc dało się jeszcze szybciej niż pan Tusk się chwali. No więc jak widzicie, Polska nie jest wyjątkiem. Polska była raczej wielkim spóźnialskim, który dopiero po szesnastu latach przyniósł ten zeszyt do prac domowych i zapytał tą unijną nauczycielkę, czy oddanie zadania wystarczy na ocenę dopuszczającą. No i Komisja Europejska tylko sprawdziła, czy cyfry się zgadzają i śluz. No tyle, wystarczyło. Dlaczego? Bo drodzy Państwo, ta procedura C F D jest standardem właśnie od dwa tysiące czternastego roku. Nie ma tu żadnej genialnej dyplomacji, nie ma jakiegoś przełomu, jest po prostu papierologia, dostarczasz, nic nowego, nic przełomowego, nic nadzwyczajnego. To jak, drodzy Państwo, troszeczkę jakby ogłosić, że Unia pozwoliła Polakom używać łyżek do zupy nagle i wszyscy się zachwycają, że oto jest jakiś nadzwyczajny sukces negocjacyjny. Ale żeby uzmysłowić sobie, drodzy Państwo, że w Polsce dzieje się coś niewyobrażalnego od dziesięcioleci, to jeszcze Państwu raz przypomnę, bo mamy jednych z najlepszych fizyków w naszym regionie. No, oczywiście z wszystkimi proporcjami. Ja mam wrażenie, że ewentualnie jeszcze węgierscy mogą być na ciut nawet wyższym poziomie niż nasi, chociaż wcale bym nie zakładał, bo ci ukraińscy są raczej na podobnym, białoruscy też, no więc ci nasi nie zgorsi. Zresztą ci nasi bardzo często mm, też w CERNie znakomicie um, pokazują swoje kompetencje. No więc, tak jak Państwu powiedziałem, Czesi mają dwie elektrownie w Temelinie i w Dukovanach. Właśnie zamawiają nowe bloki. Słowacy mają też dwie, w Bohunicach i w Mochowcach, tak jak powiedziałem przed chwilą. Węgrzy mają właśnie Paks, Ukraina ma Chmielnicki i Równe, Białoruś ma w Ostrowcu, Litwa ma w Ignalinie, Szwedzi w Oskarshamn, a Niemcy w Krümmel. Proszę Państwa, to jest coś nieprawdopodobnego, bo to jest tylko i wyłącznie trzysta kilometrów dookoła granic Polski, a potem jest granica polska i nagle pustka atomowa. Ktoś zadecydował, że tak ma być, bo to samo się z siebie nie wzięło. No przecież, drodzy Państwo, ktoś postanowił, i to jest decyzja nie tylko chyba polityczna, a raczej geopolityczna, że Polacy nie mają prawa do atomu, a teraz to mam wrażenie, być może się zmieni, a być może nie, bo wcale w tej materii nie można być optymistą. Tak czy inaczej, czy jest coś, za co, co można pochwalić Tuska? Bo chciałbym to uczynić, drodzy Państwo. Chciałbym po raz pierwszy na tym kanale uczynić pochwałę i powiedzieć tak, panie premierze, w końcu pan zrobił coś dobrego, więc mówię tak. Z przykrością, ale tak. Bo sprawa tutaj jest troszeczkę subtelna, ale właśnie dzięki tej subtelności pozwolę sobie na pochwalenie pana premiera. Bo czy Donald Tusk osobiście załatwił atom? Nie. To jest program stworzony i przygotowany głównie przez poprzedników. A biorąc pod uwagę poprzednią odsłonę, czyli w czasie poprzednich rządów pana Donalda Tuska, no to chyba jednak tam spał i powiedziałbym mi to gór, brzuchem do góry i starał się niczego nie zrobić, tylko właśnie e, ukrywać postępy, bo nikt tego nie był w stanie stwierdzić. Więc czy jest za co chwalić? Tak, no bo przecież pan Donald Tusk mógł go bardzo popsuć, ten program atomowy, i to zaskakujące, że nie popsuł. Czy wniosek do Komisji Europejskiej został złożony za jego kadencji? Tak, chociaż przygotowano go wcześniej, więc mm, czy w jego czasach przyspieszono formalności? No tak, bo politycznie rząd Tuska musiał dostać właśnie jakikolwiek sukces w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no bo był to rok najpierw wyborów prezydenckich, a teraz, no powiedziałbym, gwałtownie lecących na pysk sondaży. Więc czy zrobił coś naprawdę dobrego pan Donald Tusk? Tak, no nie wymyślił trzeciej komisji do spraw, nie wiem, analiz, nie zawiesił projektu w celu weryfikacji, nie zmienił lokalizacji, <laughs> nie zmienił jakiegoś kluczowego elementu, dodawszy dodatkowy, nie wiem, basen do chłodzenia po to, żeby wysadzić wszystkie plany i projekty, <laughs> po to, żeby trzeba było wszystkie uzgodnienia robić od nowa. No tego typu rzeczy obserwujemy na przykład przy naszych portach, <laughs> prawda? Kiedy już wydawało się, że już możemy się witać z gąską w ogródku, a tutaj nagle dodatkowe modyfikacje, które mają ulepszać <laughs> rozwiązania, powodują, że kolejne lata wypadamy z rynku, nie korzystamy z pełni swoich możliwości. Więc w polskich warunkach to jest realny postęp i za to, panie premierze Donaldzie Tusku, panu dziękuję.
Że pan nie zepsuł tego dokumentu, nie zablokował projektu, nie przesunął go o kolejne dziesięć lat, nie wymyślił referendum w sprawie, czy atom jest wystarczająco atomowy na terenie bezatomowym, jakim jest Polska. I w polskich realiach to jest osiągnięcie wagi złota olimpijskiego. No i w sumie waga tego złota jest taka jak budżetu państwa, drodzy państwo, po nowelizacji. Ale co naprawdę się dzisiaj dzieje? Bo Tusk nie rozpoczął budowy, bo chociaż twierdził, że rozpoczyna coś w grudniu. Nie wylano betonu i długo się jeszcze go nie wyleje, nie postawiono reaktora, nie wydano żadnych pozwoleń. Więc co się stało? Uwolniono pierwsze cztery i sześć dziesiątych miliarda złotych z budżetu na tą inwestycję. Podpisano dokumenty dopuszczające kolejne prace przygotowawcze, drodzy Państwo, czyli jakbym był równie złośliwy i nie znał się na procesie, to bym powiedział, że nie zrobiono nic, jak w przypadku pan Tusk twierdził C P K. No bo ten etap akurat dokumentacyjny jest zwykle <laughs> najdłuższy. No więc ja doceniam, tak, panie Donaldzie, skoro podpisano dokumenty dopuszczające kolejne prace przygotowawcze, to już dużo zrobiono. Tak. W kwestii papierologicznej to już jest coś. Ale to jest troszeczkę tak, jakby ogłosić start Tour de France, nie wiem, po tym jak zrobiono zdjęcia roweru na lawetach, które dojeżdżają właśnie na start. A prawdziwa budowa, jak wygląda ten realny termin? No, generalnie skoro teraz ruszają prace przygotowawcze na papierze, to realne działania terenowe zaczną się mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, więc pewnie będzie wokół tego jakaś gigantyczna imba po to, żeby to kręcić w przypadku oczywiście, w którym wybory będą w normalnym terminie, no bo jeśli będą przyspieszone, no to troszeczkę inaczej to będzie wyglądało. W każdym razie beton jądrowy zacznie się wylewać w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, a pełna reaktor właśnie online trafi w latach dwa tysiące trzydziestym szóstym trzydziestym ósmym, a pełna moc systemu zostanie osiągnięta dopiero po dwa tysiące czterdziestym roku, czyli drodzy Państwo, zdąży się <laughs> mocno zestarzeć, ale mam wrażenie, że jest szansa, że dożyje. Jest szansa. <laughs> Nieduża, ale jest. No chyba że znowu coś się przesunie, co w Polsce, w, szczególnie w sprawach atomowych, bywa równie pewne jak nadejście zimy, chociaż, drodzy Państwo, ostatnio te zimy nas nie rozpieszczają i śniegu jest no malutko, no zgodnie zresztą z teorią ocieplenia klimatu. Więc atom, drodzy Państwo, to nie tylko technologia i trzeba o tym pamiętać. To jest, drodzy Państwo, też ten księgowy horror i o tym też warto powiedzieć, aczkolwiek no, ja tutaj robię to z raczej z takiego obowiązku rzetelności dopełniania, a nie z, z, z jakiegoś szczególnego akcentowania tych kwot, które tutaj się wydaje, bo tutaj kwoty po prostu trzeba wydać i mieć w końcu tą elektrownię atomową, właśnie dlatego, że atom to nie tylko i wyłącznie elektrownia, ale to także możliwość rozwijania energetyki jądrowej, czy generalnie fizyki jądrowej i zwiększenie kompetencji właśnie w tej materii, a summa summarum może też doprowadzać do innych, nieco bardziej strategicznych rozwiązań, jak się to dobrze prowadzi. W każdym razie cztery i sześć dziesiątych miliarda złotych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku już wiemy, że poszło, tak?
dziesięć miliardów będzie trzeba zapłacić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, sześćdziesiąt miliardów złotych z budżetu do dwa tysiące trzydziestego roku. Ustawa już została przyjęta i KomisjaEuropejska też się na to zgodziła, to już wiemy. A tak naprawdę koszt pierwszej elektrowni jądrowej, czyli elektrowni jądrowej numer jeden, to jest sto dziewięćdziesiąt dwa do dwustu pięćdziesięciu miliardów złotych. No, ćwierć biliona to znowu przeliczając to na kwoty, mm, które nam Niemcy są winni, to troszeczkę tych elektrowni możemy postawić na zobo-, za zobowiązania niemieckie. Więc drodzy Niemcy, płaćcie tutaj szybciutko, żebyśmy mogli za gotóweczkę kupić kilka elektrowni atomowych i rozwiązać na długo nasze problemy energetyczne. No tak czy inaczej, mm, te C F D, prawda, czyli przez czterdzieści lat te dopłaty do energii, to, drodzy Państwo, mogą wynieść w naszym przypadku od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu miliardów złotych, więc trzeba się, drodzy Państwo, spieszyć z tym atomem, bo teraz, żebyście Państwo też złapali, złapali proporcje, no bo wyobraźcie sobie, że ten budżet na dwa tysiące dwudziesty piąty ma dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych deficytu. dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych deficytu po trzecim kwartale. No więc w stosunku do maksymalnej kwoty, na jaką się wycenia energię, elektrownię jądrową pierwszą dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych, no to można powiedzieć, że cały deficyt mieści się prawie, no troszeczkę więcej zostanie nam tego deficytu niż kosztuje pierwsza nasza elektrownia jądrowa. No a właśnie, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku deficyt jest dwieście siedemdziesiąt jeden miliardów złotych na razie. Zobaczymy, jak będzie to update'owane i czy pan prezydent to klepnie w tej formie. No i to też jest, widzicie Państwo, kwota potencjalnie drugiej elektrowni jądrowej, którą można by wybudować za tą cenę. A dług, drodzy Państwo, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku przebije ten unijny limit i to chyba zdaje się w pierwszym kwartale nawet to ma nastąpić, unijny limit sześćdziesiąt procent P K B, dobijając właśnie do sześćdziesięciu sześciu procent. A pamiętajmy, jesteśmy w procedurze nadmiernego deficytu. No więc czy atom to rozwiąże, ta inwestycja? No długoterminowo tak, a krótkoterminowo, no niestety na razie pogłębia dziurę, ale też daje nadzieję, drodzy Państwo, że kiedyś będziemy mieli energię bez importu. Kiedyś, no powiedziałbym w jesieni nasz, naszego, w sensie mojego pokolenia życia. Jaki jest najciekawszy, drodzy Państwo, paradoks tej całej sytuacji, że im gorzej działa ten rząd Tuska, tym szybciej ruszają projekty, które on kiedyś blokował. No więc to nie jest, drodzy Państwo, jakiś element odrodzenia politycznego czy, czy jakiegoś wreszcie osadzenia w działaniu. To mówi jedno, że premier jest w panice i panicznie szuka projektów, które da się ogłosić jako szybki sukces wizerunkowy, zanim, drodzy Państwo, ten budżet i służba zdrowia wybuchną w ten sposób, że rozerwą mu notowanie już do reszty i spowodują, że ten rząd skończy tak, jak kiedyś po aferze Rywina kończył rząd S L D. A mam wrażenie, że wszystko ku temu zmierza. Więc zadziwiające jest to właśnie, że im mniej jest tych sukcesów, tym szybciej przyspieszają te sprawy, które on przez lata odwlekał i odwlekał, mam wrażenie, celowo, a teraz nagle okazuje się, że że zaczyna przyspieszać też celowo. Więc to nie jest, drodzy Państwo, dla tych, którzy się martwią, jakiś element narodzin ponownych lidera, że on tutaj się restytuuje, czy powstaje jak Feniks z popiołów, to jest po prostu próba walki o tlen. No ale właśnie, ponieważ to jest próba walki o tlen, on będzie w tej walce zdeterminowany, więc tym bardziej opozycja nie powinna mu pomagać swoim rozkawałkowaniu, aczkolwiek zaczynam zauważać pewne syndromy zdrowienia. I właśnie, drodzy Państwo, ten atom, ten zaniedbywany przez, no, powiedziałbym nawet czterdzieści lat, stał się teraz polityczną tubą Donalda Tuska, przynajmniej na chwilkę, ale mam wrażenie, że to nie wybrzmiało tak, jak on by sobie życzył. No, jeśli, drodzy Państwo, chcecie więcej takich materiałów, to lajkujcie, komentujcie, subujcie, klikajcie w dzwoneczek, a nawet podbijajcie ten materiał dalej. Zanim, drodzy Państwo, T S U E nie opodatkuje, czy, czy nie oflaguje atomowych felietonów i nie spowoduje, że na przykład nie będzie wolno się na ten temat wypowiadać zgodnie z prawem. No i oczywiście też, jeśli uważacie, że mój wkład w tego typu świadomość jest wartościowy, a nie tylko dlatego, tylko po prostu chcecie wspierać donacjami moją personę, to buy coffee kropka to MiloszLodowski. Każda kawa z lodami, czy każda lody z kawą, no to wygląda troszeczkę tak, jakbyśmy przesunęli czas budowy polskiego atomu o dodatkowe, nie wiem, trzy sekundy albo pięć sekund. To już jest bardzo dużo, więc im bardziej się starajcie, tym może uda się przesunąć o, o tydzień <laughs> wdrożenie tego projektu. Bo statystycznie jesteśmy już na poziomie dwa tysiące trzydziestego piątego roku, patrząc na skuteczność i waszą, i też w jaki sposób ten projekt się rozwija. No właśnie, ale tak już mniej śmiesznie i kończąc tą sprawę, polski atom jest tak długo wyczekiwany jak, nie wiem, nowe e, tomy Gry o Tron, które to autor obiecywał, zaczynał, <laughs> już nawet zaczął pisać, ogłaszał i to wszystko spotkało się z wielkimi nadziejami wszystkich fanów, ale drodzy Państwo, okazało się, że to wszystko trwa za długo, ma za dużo wątków pobocznych, a pan autor ma też za wiele dodatkowych zajęć i finalnie największe emocje teraz budzi pytanie, czy zakończenie całej serii Gry o Tron w ogóle powstanie. No więc tak jest troszeczkę z tą naszą energetyką jądrową. Ale jeśli coś w tym naszym kraju kochanym potrafi łączyć ludzi ponad podziałami, to mam wrażenie, że wspólne przekonanie, że nie <laughs> można po prostu budować elektrowni jądrowej przez pół wieku, no, że to jest coś nienormalnego. I tutaj nie chciałbym znaleźć jakiegokolwiek wpisu, który będzie negował <laughs> tego typu wniosek. No drodzy Państwo, no stać nas na więcej. A być może stać nas nawet na kilka elektrowni w te pół wieku. Dlatego ja trzymam kciuki, Państwo trzymajcie kciuki. Nie tylko za atom, ale też za zdrowy rozsądek i za rozliczanie polityków z tego, <laughs> żeby takich bałamutnych sytuacji było mniej w naszej rzeczywistości i głupoty też.
No właśnie. No i trzymajmy kciuki też za jedną rzecz, żeby pierwszy polski reaktor nie został oddany do użytku równolegle z tym, kiedy pan Elon Musk ogłosi, że mamy <laughs> już pierwsze elementy kolonii na Marsa i właśnie wam nadaje z Xa pierwszą telekonferencję właśnie z, nie wiem, jakiejś bazy podziemnej, którą tam ulokowano w samym centrum czerwonej planety. A w sumie dobrze, że to idzie do przodu i panie Donaldzie, gratuluję, że coś pan w końcu zrobił. Być może to jest pana fantastyczne, mm, fantastyczna e, interwencja, że posunęło się szybciej podejmowanie decyzji, że możemy własne pieniądze <laughs> wydać na ten projekt, własne, czyli polskie. No ale mam wrażenie, że jeszcze szybciej niestety, panie Donaldzie, to wszystko ruszyłoby bardziej bez pana, jako takiej kuli u nogi polskich innowacji, polskiej gospodarki, polskiej ekonomii. A jeśli tak będzie, jeśli nam się uda, nam obywatelom, posunąć tego pana tak, żeby to nie on w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku cieszył się z pierwszych faktycznych, fizycznych, namacalnych efektów związanych z budową elektrowni jądrowej, to wtedy zwyciężymy. Już to się nie zmieni. Trzymajcie się, hej, cześć, czołem, do zobaczyska. No, mam nadzieję, że następne spotkanie nasze będzie z jeszcze większą dozą dobrego humoru. Zapraszam Was na wszystko, co się będzie działo. No, w najbliższych godzinach, dniach, bo myślę, że program tego, co zaplanowałem, jest arcyciekawy. Do zobaczyska, hej, pa.